Hej, hej drodzy widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, mianowicie kontynuacji poprzedniego odcinka. Jesteśmy w bazie Salamandry. Nasza czarodziejka teleportowała nas razem tutaj z Zygfrydem. Musimy tutaj zniszczyć ostatnią bazę Salamandry w zimie. Także jedziemy z tematem.
Z drugiej strony może to dobrze, że nie trafiłem na środek jakiejś sali.
Żołnierz, nie zabójca, widzicie? Mamy fajne sekwencje ataków. Nie zdążył domówić. I dwa. I trzy. Pięknie. Im więcej sekwencji ataków, tym większe obrażenia. To jest druga próba nagrania odcinka, bo wcześniej mi z gry wywaliło na pulpit. O, jeszcze jeden. A skąd ty się tu wziąłeś? Z takim leciwym toporkiem chcesz powstrzymać Geralta, słynnego rzeźnika z Blaviken? No gdzie, chłopie? O! Czytajmy książkę. Wilkołak, dobra, bestiariusz, sierść wilkołaka i strzyga, dobrze. Serce strzygi, echinops, zarodniki, kłącze echinopsa, alchespor, soki alchespora. Dobrze, dało nam wiedzę o potworach. Chyba tędy trzeba iść, tak, nie ma innej drogi. To idziemy tutaj.
O, Zygfryd. A już chciałem go atakować, widzieliście? Napijmy się Zygfrydzie wody troszkę.
Wiedźminie, nie ma czasu do stracenia.
Zygfryd, a więc jednak.
Nie ma czasu. Musimy otworzyć bramy i wpuścić mój oddział.
Co z Triss?
Uciekła. Musiała się teleportować. Ale wcześniej rzuciła na ciebie tarczę Alzura.
Tarcza Alzura?
Jakieś potężne zaklęcie. Zna je z księgi, którą zdobyłeś na bagnach.
Dziwne, nie przypominam sobie, żebym jej dawał tę księgę.
Wiedźminie, mój oddział stoi już w pogotowiu. W pojedynkę nie przejmiesz całej bazy Salamandry.
Jakieś pomysły?
Salamandry używają przeklętej elfiej magii, by wchodzić do swojej bazy. Magicznego portalu.
Możemy go użyć?
Czarodziejka powiedziała, że można go uruchomić jakimś magicznym kamieniem. Jest coś takiego w jaskini, po prawej.
Dobra. Powinienem aktywować portal, by wpuścić sojuszników. Mhm. Tam jest żołnierz salamandry. Mag salamandry. Zabijmy go. Wyczaruje nam jeszcze jakiegoś ifryta. O ile już wyczarował już. Aj.
Honor lub śmierć!
Dobra, udało się.
Musimy się śpieszyć. Hmm.
O, nauczyłem się... Nauczyłem się nowego tego, pułapki. Chyba tym trzeba wpuścić zakonników. Niech nam pomagają. Czemu mam walczyć sam ze wszystkimi? Jest. Zawsze to tam trzech czy coś. Atakujemy.
Wróg w bazie! Będziesz długo zdychał!
Tam jest ten Azar i Javer, widzieliście?
Dobra. Lipa, że nie mogę zapisać gry, a idę do nich. W razie w walnę jaskółkę. Dobra. To i tak nie będę z nimi mógł walczyć na pewno.
Biały Wilk, spodziewaliśmy się ciebie.
Widzę, że wszyscy są w komplecie. Dobrze. Załatwimy całą sprawę za jednym zamachem.
Ha, przyznaję, nie doceniłem cię na bagnach, jednak teraz sytuacja się zmieniła. Niczym mnie nie zaskoczysz. Widzę ponadto, że ludzie są gotowi iść za tobą w ogień, a wśród nich sam Zygfryd z Danel. Wszystko układa się zgodnie z wielkim planem. Jeśli wykażesz się mądrością i odrzucisz głupie sentymenty, będziesz mógł zobaczyć jego realizację.
A jeśli odmówię, nie wykażę się mądrością. Bo widzisz, jestem wiedźminem, typem raczej prostym i bardzo sentymentalnym.
Nie rozśmieszaj mnie, Geralt. Prostota pasuje do ciebie jak pięść do nosa, a sentymenty jeszcze mniej. Nie odmówisz. Jesteś na to za bystry. Zresztą kogo chcesz bronić? Foltesta? Monarchę, który ma więcej grzechów na sumieniu niż magister trudnych słów na podorędziu? Wiesz przecież, że Foltest zrobił dziecko własnej siostrze, a potem pozwalał, by nieumarły potwór zjadał poddanych przez kilka lat. W trakcie wojny troszczył się tylko o własną koronę. Pozwolił Nilfgaardowi splądrować i spalić sąsiednie królestwa, z którymi wcześniej zawarł przymierze. Prości ludzie umierają tam z głodu do dzisiaj. Sam powiedz, warto za niego walczyć?
Do czego zmierzasz, Javed?
Masz rację. To retoryczne pytanie. Jeśli nie Foltest, to kto? Loża czarodziejek? Nic o niej nie wiesz. Możesz sypiać z Marigold, ale nie masz pojęcia, do czego są zdolne te suki. Powiem ci tylko, że wywarły spory wpływ na ostateczny kształt traktatów powojennych. Przesiedlenia, deportacje, nierozwiązana sprawa Scoia'tael to tylko niektóre z ich dokonań.
Widzę, że w swoim wywodzie zmierzasz do jakiejś niesamowitej, przełomowej puenty.
Salamandra nie jest zła, nie bardziej niż to konieczne. Nie bardziej niż ktokolwiek obdarzony ambicją i wolą, by samemu kształtować swój los.
Haha! Teraz naprawdę mnie rozbawiłeś. Masz jeszcze jakieś osa w rękawie, czy możemy już zacząć się zabijać? Jeśli Salamandra nie jest złym człowiekiem, to czymże jest według ciebie? Prawo siły, gwałty, morderstwo, zdrady, dążenie do celu względu na liczbę trupów, które trzeba zdeptać. Jak nazwiesz ten chory twór? Biorę dwójkę.
Jeśli salamandra nie jest złem wcielonym, to czymże jest według ciebie? Prawo siły, gwałty, morderstwa, zdrady. Dążenie do celu bez względu na liczbę trupów, które trzeba zdeptać. Jak nazwiesz ten chory twór?
Przyszłością, Wiedźminie, ewolucją lub, jeśli wolisz, przeznaczeniem.
Jestem nie tylko prosty i sentymentalny, ale do tego jeszcze staromodny. Bo widzisz, mam w życiu taką przyszłość. Wolę walczyć z tym koszmarem, nawet jeśli walka jest beznadziejna.
Już ci mówiłem, tym razem niczym mnie nie zaskoczysz. A teraz giń.
Ja cię pierdolę, tarcza Alzura! Magister, zajmij się nim, nie mam przeciwzaklęcia.
Na bagnach Javed nie wytrzymał nerwowo.
Moje podsumowanie.
Mógł mnie wykończyć i zabrać księgę zaklęć. Ale zmiękł i uciekł. Tarcza Alzura zadziałała doskonale. Javed zwiał, ale zostawił magistra.
Zabijemy magistra, wykończymy go.
Następnym razem nie ucieknie.
Spróbujmy wykończyć tego magistra.
Geralt, nic ci nie jest?
Zygfryd, co się stało?
Dostałeś i to mocno. Jak widzę, czarodziejka rzuciła na ciebie jakieś ochronne zaklęcie.
Tak, tarczę Alzura.
Magister gdzieś zwiał. Nie możemy się przebić przez tę barierę.
Sam się nim zajmę.
Dobra, spróbujemy go dopaść. Wypijemy biały miód. Dam tutaj to i dam na miecz srebrny. Bo tu będzie się chyba walczyć z królową Kikimor. Jeśli mnie pamięć nie myli. No, powiem wam, ciekawy rozwój wydarzeń. Ale ciemno. No właśnie, tu są te kikimory. Ale są wobec mnie neutralne. No to bardzo dziwne. O, salamandra, a co ona tu robi? Dobrze, ta tarcza ich ora. To jest bardzo fajne. To tu zginie. Gin natychmiast. Dobra. Tam jest jakieś wyjście.
Przyznaję, że w odmienny sposób imaginowałem sobie nasze ponowne spotkanie. Zanim nastąpi nieunikniony koniec twojego sztucznie wydłużonego życia, udowodnię ci jego bezcelowość. Umrzesz świadom, że byłeś jedynie błędem historii. Błędem.
Nie pierdol, magister.
Odpowiedz mi zatem na jedno pytanie. Dlaczego za wszelką cenę nie chcesz dopuścić do stworzenia nowych Wiedźminów? <laughs> To proste. Wbrew temu, co o was mówią, czujesz, czujesz, że nie ma dla ciebie miejsca w tym świecie. Swoje istnienie zawdzięczasz koniunkcji sfer, podobnie jak relikty pokoniunkcyjne, które eliminujesz z takim zapałem.
Ale gada. Czemu gościa dosyć?
Wiesz, na czym polegał błąd twoich stwórców.
Nie pierdol, mówiłem ci.
Nie pierdol, mówiłem ci.
Zwyciężyłeś. Możesz zabrać drogocenne wiedźmińskie skarby. Osiągnąłeś cel. Okaż łaskę pokonanym. Zawsze warto spróbować. Jednak odbijacie pociski w locie.
Jeszcze nas gdzieś teleportowało. Gdzie my jesteśmy? Spadamy w dół. Tu będzie chyba walka z tą Kikimorą. Nie pamiętam, czy trzeba uciekać, czy z nią walczyć. Zapomniałem już. Wiem tylko, że on też tu spadł. Cały połamany. Hmm, nie pamiętam, jak ją pokonać. Czy trzeba z nią walczyć, czy uciekać. A magister tu nie ma nic ciekawego? Nie. Próbuję uciekać, zapisałem sobie tutaj. I użyłem czego?
Podpory? Hmm. Spróbuję je przewrócić. Może uda się zasypać przejście.
Dobra. Do tyłu. No to nie będzie łatwe. Tak jak myślałem. Trzeba będzie zasypywać przejście. No, zabiła mnie. Czyli muszę szybko zasypywać przejście i uciekać. Jedno mi się udało zasypać. No, wczytaj grę. No, ona jest trudnym potworem do pokonania, bo jego nie da się pokonać w zwarciu. Kurde, wczytałem nie tego save'a, co trzeba. Chyba. Ta. Czasami długo się gra wczytuje, jak biorę wczytaj, to długo wczytuję ten ekran, nie wiem dlaczego, co jest tym spowodowane. Może dlatego, że gra jest stara. Jeszcze raz. Tu podejrzewam, że nawet nie trzeba walczyć.
Może uda się zasypać całą jaskinię.
Dobra.
Bestia na pewno tego nie przeżyje.
Kurwa mać. Przepraszam za wyrażenie, zrobiłem błąd i to straszliwy. Trzeba było tutaj to zrobić. Już wiem, jak ją pokonać. Ona tu wejdzie i pach, i ardem rzucić. Lipa, że nie da się zapisać gry po, yy, po tych dwóch zawaleniach kopalni.
Dobra, teraz czytamy dobry zapis gry. Już mniej, już chyba wiem, jak ją załatwić. Jeszcze w razie może walniemy puszczyk. O, i teraz zapiszę grę, będzie mi się szybciej energia odnawiać. O, i teraz był dobry moment. Dobrze zapisałem teraz grę. Dobra, udało się.
Może uda się zasypać całą jaskinię. Bestia na pewno tego nie przeżyje. Jeśli szybko nie wydostanę się z tej jaskini, to cała baza salamander runie mi na głowę.
Kurde. Aj, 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 aj. I dobrze, dobrze wymyśliłem. Jeszcze raz. Dobrze jest. Myślę, że teraz się uda. Trzeba się szybko chować do tego wejścia. <laughs> Aj, to czwarta próba, ale już jesteśmy coraz bliżej przejścia jej. Powiedzenie do trzech razy sztuka nie, nie udało się. Nie w tym temacie. No nic. To nie próbuje, ten nic nie zyskuje, czy jakoś tak. Dobra, to było tu. Ciekaw jestem, czemu wyciągnięty miecz stalowy ma, a nie srebrny na Kikimorę.
Podpory? Hmm. Spróbuję je przewrócić. Może uda się zasypać przejście.
No lipa, że nie możemy tej gry zapisać. No w sumie na logikę nie można.
Może uda się zasypać całą jaskinię. Bestia na pewno tego nie przeżyje. Jeśli szybko nie wydostanę się z tej jaskini, to cała baza salamander runie mi na głowę. Warto sprawdzić, czy magister nie miał jakichś wartościowych informacji.
Ona go zjadła? Raport magistra, dekod Rafała Białego, Księga Rosomaka. Jest, udało się. Później to przeczytam wszystko. Za czwartym razem się udało. Chciałem to wszystko przeczytać.
Ulepszenie wytrzymałości. Dobrze. To udało się, jak widzimy, udało się. Zadania, rozdział trzeci. To wyrzucę, a wezmę to, bo ja to sobie sprzedam. Wszyściutko. No i tu mamy wyjście. Hurra. I gdzie zawędrowaliśmy? Grobla. Jesteśmy na grobli. A czemu na grobli? O, tutaj. O, i kto nas tu ma? Królewna Adda, księżniczka, córka Foltesta, króla. No popatrz, ty jędzo.
Powinnam była wiedzieć, że domyślisz się, kto stoi za fałszerstwami królewskiej pieczęci. Źle cię oceniłam, widząc w tobie jedynie zabójcę potworów.
A widzisz?
Wiele zyskuję przy bliższym poznaniu.
Czy jest szansa, że nie domyśliłeś się wszystkiego?
Niestety wiem, że pod nieobecność ojca planowałeś zamach stanu i przejęcie władzy. Wiem też, że sprzymierzyłaś się w tym celu z Salamandrą.
Nie zmieniłam planów i ty mi nie przeszkodzisz. Niniejszym skazuję cię na śmierć. Wyrok zostanie wykonany natychmiast.
Wasza wysokość, Adda.
Uuu.
Przykro mi, Geralt. Racja stanu nie chodzi do łóżka.
Jeśli dobrze pamiętam, jako skazany mam prawo do ostatniego życzenia. Pocałuj mnie, wasza wysokość.
Uuu.
Cóż za skandaliczna prośba. Ale ostatnie życzenie to uświęcony zwyczaj. Zgoda?
Niedoczekanie twoje.
<laughs> Hurra!
Ktoś go teleportował. Zapłacą za to.
I jesteśmy w czwartym rozdziale naszej przygody. Tak jest. To będzie czwarty rozdział naszego Geralta. O, jest. Jesteśmy. Po wstępie zakończymy odcinek. O, wodne miasto Wodene. I patrzcie, jak ładnie wygląda. A oto i nasz drogi Geralt.
Dziewczynka prosi nas o ciszę.
Widziałam, jak wypadłeś z tej dziwnej dziury w niebie.
Sprytna z ciebie dziewczynka.
Mama mówi, że jestem ciekawska i że wtykam nos w nie swoje sprawy.
Pewnie coś w tym musi być.
Zapytaj mnie o coś, ja wszystko wiem.
Co to za miejsce?
Co to za miejsce?
To brzeg. Mieszka tu rybak. Droga prowadzi do wsi Odmęty. Za wioską są pola. Jest tam bardzo ładnie. Jest też wyspa Rybitw. Taka mała wysepka na jeziorze. Można się tam dostać tylko łódką.
Faktycznie jesteś zorientowana.
Zapytaj mnie o coś, ja wszystko wiem.
No rzeczywiście wszystko wie, jak tu mieszka, to wiadomo.
Coś ciekawego dzieje się w okolicy?
Alina, córka sołtysa, wychodzi za mąż i to jest jej partia. Mama mówi, że poleciała na kasę.
No tak.
Ona ma siostrę, Celinę, i mama mówi, że ją aż świerzbi do tego Juliana, który jest narzeczonym Aliny i który mieszka w karczmie. A co to znaczy, że ją świerzbi?
To znaczy, że bardzo lubi tego Juliana.
Aha, już wszystko rozumiem. To jest tak, Juliana świerzbi do Aliny.
Nie da się ukryć.
Zapytaj mnie.
Hmm, zdarzało mi się, że widziałem miasto.
Zdawało mi się, że widziałem miasto.
To podwodne miasto pradawnej rasy, pełne skarbów i potworów. Teraz mieszkają w nim ryboludzie. Trochę się ich boję, ale ten, co siedzi przy posągu pani, jest śmieszny. Można go spotkać tylko wtedy, jeśli innych ryboludzi nie ma w okolicy.
Zaczynam się gubić.
I są też elfy. Chorują i są biedne. Czasami zanoszę im ryby, jak królowi rybakowi się poszczęści i złowi trochę więcej. A...
Całkiem się...
Ale głupi ci dorośli. Jak wy możecie się...
Hmm. Wiesz, kim jestem?
Wiesz, kim jestem?
Jesteś dziadkiem. Masz białe włosy jak każdy dziadek. I jesteś brzydki, ale ja cię lubię.
Ach, całe szczęście.
Zapytaj mnie o coś.
Do zobaczenia.
Dobrze. Wystarczy. Zapiszemy grę i zakończymy, widzowie, odcinek w tym oto miejscu. Zaczęliśmy rozdział czwarty. Także żegnam się z wami. Zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć.